Ale witam was w kolejnym kanale, subskrypcji, like. Dzisiaj w komendy dwa pokażę wam w ogóle. Yy, nagrywałem przed chwilą znowu ten odcinek, który trwał minutę, ale zlagował mi się świat. Teraz nagrywam to drugi raz. Ok. Mamy tą komendę. Tam mamy tu. Dobra. Yy, Okej. Sobie to przekopiujmy. Dobra. Dobra. Jak mamy sobie ten, to komenda będzie w opisie. I dajmy sobie na przykład yy, cyjan podłoga bed. To będzie śmiesznie wyglądać pewnie. Przepraszam, gdzie to jest? Yy, a, jeszcze jedna rzecz. Musimy sobie dać na zawsze aktywny, powtarzający i kill małpa e type równa się falling block. Komenda w opisie. Gotowe. I druga komenda. Może stwórzmy najlepiej nowy świat. I druga komenda to będzie... Druga komenda będzie po prostu... No, teraz wam pokażę jaka. Mega proszę, Wiktor. A dajmy na jakimś... A stwórzmy nowy. Co się będziemy... Albo na tym, który miałem rozpieprz. A dajmy, wiem co robię, bo to i tak jest zepsute. Jak to mi się naprawi, to ja będę płakał ze szczęścia. W sumie, no. I tak raczej tutaj nie będę grał, ale... Co ja w ogóle gadam? Druga komenda, jaką będziemy musieli wpisać, to... No. Czemu ja mam panic jakieś? Nie myślałem, że tak będzie. Give małpa p command block. Dobra, jak mamy sobie tego command blocka, co to jest?
To musimy zrobić, ja tutaj będę robił wszystko od zera, tak jak wy, na nowym świecie. Kill małpa e type równa się falling block. Komendy w opisie będą. Zawsze aktywny, powtarzający. W drugim command bloku robimy data merge entity małpa e type równa się falling block. Tak? Block owner kropek. Ok. Eee, robimy time dwukropek jeden s. Zawsze aktywny, powtarzający. Teraz ja na tym świecie miałem trigger i auto. I to mi dawało, że takie auto jest. Ale teraz, żebyśmy zrobili na przykład blok, przez który możemy przenikać, zrobimy sobie na przykład stone i na przykład, dobra, wpisujemy sobie komenda w opisie, zawsze aktywny, powtarzający. I teraz tutaj powinna, pojawi nam się black concrete i właśnie w taki sposób zrobiłem ten dziwny dirt, który jest krzywo obstawiony i możemy przez to przeniknąć. Jak widzicie. E, teraz wam pokażę, jakie może być tego na przykład zastosowanie. Komenda w opisie scoreboard objectives add. Oczywiście to opisujemy na takim tym. Na przykład sterowanie, albo ster będzie łatwiej. I trigger. Jak mamy, to teraz możemy sobie wpisać. Um, tutaj możemy sobie dać pyk, pyk, pyk. I tutaj na przykład, czekajcie, F trzy. A, no to fajnie. I tutaj dajemy sobie pięć. Zobaczymy. Gdzie to jest? No tam. Ok, czyli jest dobrze, jak mi się wydaje. I tutaj execute at małpa a scores równa się ster równa się jeden. Run.
I teraz piszemy sobie trigger. O, jeszcze jedna rzecz. Scoreboard players enable małpa a ster. Zawsze aktywny, powtarzający. I teraz trigger ster. Jak wam nie zadziała, to y, dlatego, że nie wpisaliście set jeden na przykład. Ale to zawsze jest inaczej. Mi strasznie laguje wszystko. Ale jak widzicie, patrzcie, nie ruszam się. Przesunę tam. I to też idzie tam. To po prostu tam, gdzie się patrzy, tam będzie ten blok. Popatrzy się tam, jest tutaj ten blok. Popatrzy się tu. I właśnie w taki sposób zrobiłem auto, którego wam teraz nie pokażę. I jak chcemy wyłączyć, to set zero i no. I pokażę wam teraz, do czego wam może się to przydać, zamiast zbudować auto i klonować. Bo jak zrobimy takie klonowanie, nie? Jak będziemy ciągle z tym autem chodzić, to po prostu auto nie będzie się ten, na przykład jak za nami, to auta będzie po prostu miliard aut. A jak zrobimy to fillem, żeby filowało wszędzie obok nas, żeby auta nie było, to wtedy jak pojedziemy obok jakiegoś budynku albo obok czegoś, to po prostu ten budynek się usunie. Więc jak chcemy zrobić takie sterowanie, no to właśnie polecam wam to zrobić tak, jak wam teraz pokazałem, na falling blockach. A jeszcze jedna rzecz. Polecam tutaj dopisać no gravity jeden B. Albo jeden. No jak tam wolicie. I to by było już. No, jeszcze, jeszcze mogę was oprowadzić po tym świecie. Trochę tak. Niech film trwa dziesięć minut. Już możecie wyjść, ale tak jeszcze tutaj was oprowadzę. Zobaczmy, co tam na telefonie ciekawego. Możecie napisać w komentarzach, jak tam w szkole. Ja chyba dostałem koronawirusa X D. Nie, żartuję. <laughs> Nie sugerujcie się tym, co powiedziałem. Dobra, tego zniszczę, to jest bez sensu. Jakby się ktoś zastanawiał, ile tu jest command bloków, to ja tutaj... Yy, a, zatrzymajcie sobie filmik i możecie policzyć. Tutaj też wam pójdę. Liczcie, liczcie. Jak napiszę w komen- Jak napiszecie w komentarzach poprawną liczbę, to wtedy... No, nie wiem. No, tutaj też wam pokażę.
Dobra, no. W ogóle reklamę serwera robię X D. To jest mój serwer. I P takiego nie mam, jest przez Hamachi gierka. A ja Hamachi wam też nie podam. To jest mój serwer. <laughs> W ogóle tutaj jakby się ktoś zastanawiał, co tutaj robiłem, tu, no, może nie jakoś bardzo krótko, ale też nie jakoś długo. Jak widzicie, tutaj mam. Oczywiście wszystko ręcznie było budowane. Ja tutaj, jak widzicie, nie mam jakichś opcji modów czy coś. Ale właśnie możemy sobie jakieś mody pobrać. Ale na pewno, może trochę, ale jakoś tak to nie będę z nich też budował tego. A tak a propos, jak wczoraj sobie grałem z kolegą, nie jest jakiś bardzo zaawansowany w Minecrafcie, ale jak wczoraj sobie grałem, nie pokażę wam, jak to on zrobił, bo no pamiętam, ale nie chce mi się. Po prostu chciał zrobić coś takiego. I ja nie, ja nie wierzę, jak on to zrobił. Postawił po pierwsze komparator, poza tym w drugą stronę. Pochodnię, która nie miała prawa ten, bo... A, zresztą nieważne. Jakby Mati nie chce cię obrażać, nie? Ale mógłbyś się trochę postarać, albo chociaż przetestować ten mechanizm. No, tutaj mam jakiś parkour. Jak chcecie wbić na ten świat, to, to piszcie w komentarzach, to może wam podam. No. Co tu się... Nie! E, nieważne. Muszę iść teraz to naprawić. O! Dobra, nieważne. Game of Spectator. Tak a propos, taki lifehack. Jakby ktoś chciał w ustawieniach, albo jak jesteście ten, to F cztery. Polecam sobie ustawić. E, no, no i to już by było na tyle, więc żegnam was i do widzenia. Pa. Poczekamy sobie tu chwilę. Nie? Niech film trwa dłużej. Niech film trwa dwanaście minut. Eee, siedemset trzydzieści mega. Po prostu super. Plus zero przecinek ileś tam mega. I uwaga, elo!